Płomień świecy zawsze łączy nas. Trójkąt w kole to nasz znak. Jest wspólnota, którą dał nam Bóg. Złączmy nasze dłonie znów. Płomień świecy zawsze łączy nas. Trójkąt w kole to nasz znak. Jest wspólnota, którą dał nam Bóg. Złączmy nasze dłonie znów.
Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić, odwagi, abym zmieniał to, co mogę zmienić, i mądrości, abym odróżniał jedno od drugiego. Niech się dzieje wola Twoja, a nie moja, Panie.
Tak sobie pomyślałem, patrząc na was tutaj, że to, że wy tutaj jesteście, to na pewno wiąże się z jakimś doświadczeniem tego miejsca. Wierzę, że tu przyjeżdżacie, dlatego że to jest ważne dla was miejsce i wiąże się ze szczególnym działaniem Matki Najświętszej tutaj w tym miejscu. Jestem też głęboko przekonany, że Matka Boża przygotowała dla was w tym roku także wiele, wiele łask i oby wasze serca były ogromne, ogromne, przygotowane na to, co czeka tutaj na was ze strony właśnie Matki Najświętszej.
Z całego serca dziękuję gospodarzom tego miejsca, dziękuję również organizatorom tego wspaniałego spotkania. Felix to znaczy szczęśliwy. Panu Feliksowi gratulujemy serdecznie i życzymy nam wszystkim, życzymy, aby to szczęście, szczęście z odzyskanej wolności nigdy nas nie opuszczało. A więcej, kochani, o godzinie 14 na mszy świętej, gdzie w szczególny sposób będziemy modlić się za naszych zmarłych. Szczęść Boże!
2 czerwiec 1979 rok rozpoczął swoją drogę trzeźwości. 45 lat. Brawa wielkie dla Felka. Tak, za 45 lat trzeźwości w abstynencji. Jest twórcą Tak, bardzo naprawdę dziękujemy za to, że jesteś z nami, że tyle uczyniłeś dla trzeźwości w Polsce. Jest twórcą warszawskiej grupy AA, która powstała Odrodzenie, która powstała już wiele, wiele lat temu przy Szpitalu Psychiatrii i Neurologii na Sobieskiego w Warszawie.
Zacząłem pić, ale bardzo późno. W domu nie było alkoholu, mój ojciec nie był alkoholikiem, matka też nie piła. Nie wiem dlaczego ja i mój młodszy brat żeśmy zaczęli pić i to dosyć mocno. No i pewnego razu zacząłem się zastanawiać, co tu z sobą zrobić, bo spotykały mnie takie bardzo trudne rzeczy. Spotykało mnie wariatkowo, spotykało mnie więzienie, spotkała mnie bezdomność i najbardziej to, co mi naprawdę najbardziej pomogło, dzisiaj rozumiem, najbardziej pomogło mi pogarda innych ludzi, pogarda do siebie samego. Pomyślałem sobie ostatni raz się próbuję z alkoholem, albo wygra alkohol, albo wygram ja. Bardzo mało się mówi o tradycjach. Pierwsza tradycja mówi, nasze wspólne dobro jest najważniejsze, albowiem wyzdrowienie każdego z nas zależy od jedności Anonimów Alkoholików. Jak to ja dzisiaj rozumiem?
Wiem, kiedyś było źle, upadałem wiele razy, podnosiłeś mnie. Dziś wiarę w sercu mam, kiedy przyjdzie zamknąć oczy, chciałbym stanąć u Twych bram. Ufam Ci i dziękuję za te wszystkie dni, które dałeś mi. Ufam Ci i dziękuję za to z całych sił, z całych sił. Poproszę dłonie! Ufam Ci i dziękuję za te wszystkie dni, które dałeś mi. Ufam Ci i dziękuję za to z całych sił, z całych sił. Jest gdzieś nieznany ląd, kiedy przyjdzie na mnie pora, to odnajdę go. Dziś wiarę w sercu mam, kiedy przyjdzie zamknąć oczy, chciałbym stanąć u Twych bram. Yeah! Ufam Ci i dziękuję za te wszystkie dni, Które dałeś mi. Ufam Ci i dziękuję za to z całych sił, z całych sił.
Często Maryja jest nazywana gwiazdą nadziei. Tak się nawet o niej śpiewa. Gwiazda nadziei. A więc co zrobić, żeby się nie zgubić? Co zrobić, aby nie zejść z tej drogi?
Ocaleni, ocaleni, ocaleni. Wielu jest nas, wielu jest nas i wy. Ocaleni, ocaleni. To ty i ja, to ty i ja. Teraz wy sami. Ocaleni, ocaleni. Ocaleni.